Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Mirage. Niestety, jak widać, nadal te znaczniki są na tym kompasie. Nie mam pojęcia, dlaczego one się tak wzięły i, i pokazują. No cóż, musimy tak zostawić. Zostaw oczywiście kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Miejsca historyczne, no. Się pokazuje to nam cały czas. Inne ukończone aktywności, zdjęcia. No to mamy ukryte, nie? No ale niestety reszta nam się pokazuje, chociażbyśmy tego nie chcieli. Więc na to na razie nie poradzę. Zobaczmy sobie, co my tutaj dostaliśmy. Kiedy Basim pozostaje niewidoczny, regeneruje jedną północ. Co dwie sekundy do poziomu pięćdziesiąt procent. No, słabizna, tak szczerze mówiąc. Są jakieś przedmioty z zadań, elementy kolekcjonerskie, zagadki kolejne. Dobra, w umiejętnościach na razie też nie jesteśmy w stanie nic widać, bo chcemy to sobie zrobić. Czyli wydać sobie tutaj punkciki umiejętności, ale mamy cztery, a tu potrzebne jest pięć, a dalej zobaczymy, co tam będziemy robić. Teraz chcielibyśmy sobie zrobić quescika, tą opowieść, tylko nie mam pojęcia, gdzie ten koleś tu jest.
End comes too soon.
Do niego chodzi?
I am not ready.
Chyba to o niego chodzi. A.
My heart, Yasidi, it fails me.
Let me find you some help. Perhaps there is a doctor I can take you to.
Too late. Yet, there are still many things I must do. My life's work, a treatise upon the heavenly stars. I must get it to the House of Wisdom before my rivals claim it and steal my glory.
If you wish, I can deliver the treatise for you.
And then there is my beloved son. Today, he and I argued most bitterly. Without his forgiveness, I cannot.
I will fetch him so that you can make your peace.
No! The treatise first. Help me retrieve it. Please.
I shall do so. My father was an architect.
Czy dobrze myślę, że,
<sighs> He too had his glory stolen by a rival.
że żeśmy już to zrobili? No ale to nie tu chyba.
To jest gościu. A.
Sit. I will find the treatise.
It has three pages, each separate from the others. Please, find them for me.
No dobra, tylko gdzie?
Hmm. The wind is picking up.
O kurde, naprawdę?
هلا نضع الضفادع في شعر ريم مرة أخرى؟
Nie, już go miałem prawie.
Hmm. Its profundity weighs heavily in my hands.
Mamy pierwszą część, tak?
أراهن على تسلق شجرة الصفصاف القديمة أسرع منه. أيها الأحمق، ما خطبك؟
Have you found them, Ya Sadiki? Have you found the three pages?
Mam jedną na razie.
Go, Enkidu.
On raczej tego mi nie wykryje, nie?
Have you found them, Ya Sadiki? Have you found the three pages?
Gościu, jakaś podpowiedź?
سأعثر على جني. لعلنا نفاجئ أمهاتنا ببعض القصعين والزعتر.
Bo ja znalazłem na razie jedną.
Hey! That's not right!
Ale to powinno być gdzieś tu w okolicy, tak?
يبشر ذلك بخير. متأخرا الليلة قبل العشاء بإذن الله، لكن عليك معشر العجوز بعد المغرب.
بهتر است واردش نشویم.
I didn't drop it. I would have noticed.
Hmm.
There's a thief here!
To jest zaznaczone na mapie, nie? No dobra, no ja... Ja tego totalnie tu nie widzę nigdzie. Na ten moment.
Have you found them, Ya Sadiqi?
Więc idę po prostu dalej. Nie, nie znalazłem i się pierdol, bo kurwa nie daje żadnych podpowiedzi w sumie. Ale możliwe, że to nie jest tutaj do szukania tylko i wyłącznie, nie? Że gdzieś jeszcze musimy tego szukać. Po prostu dalej. Dom Mądrości. Dobra, i tutaj jeszcze też mamy jakiegoś questa.
العدسات قد قطعها بصورة سيئة. تعقب الحركة والقياس في وقت واحد عن طريق
Miejsce historyczne gdzieś do góry.
People, calm yourselves. The fire was small and has been contained.
Allah's wrath is upon us.
Most of our books are safe. The danger has passed.
Old man, how did this fire start?
Old man. <laughs> Fazil Fahim is old, as old as the House of Wisdom, which he commands.
Forgive me, Ustadi. I spoke in haste. Can I help?
No, the fire has been quenched by the Watermaster's bucket brigades.
Who started these fires?
Ruffians, I suppose. Enemies of the Khalifa, to be exact.
What sort of books were they burning?
It is too soon to tell.
Perhaps the caretaker of books would know. I am searching for Ahmad ibn Musa.
Ah, yes, he has a workshop here, but I have not spoken to him lately.
Peace be upon you, Elder. I shall go. I still need to find Ahmad ibn Musa, but I should also speak to the caretaker of books in the library.
Dobra, dobra, tam księgi księgami, ale nie o to chodziło.
Zebrałem kolejnego questa. Na ten moment nie potrzebowałem żadnego questa zbierać. Tu jest schroniony ten obszar? Nie.
قد تحتاج الفسفاط إلى صاحب شرطة جديد. هذا يخرج عن السيطرة بصراحة.
To jest w sumie w środku.
ذلك مع هياج العلماء.
Wejścia tu żadnego nie widzę stąd.
أفتقد أيام البرامكة الخوالي. أكانوا أقوياء للغاية؟ ربما.
Hey! Hey! Meet your god!
Przepraszam, nie chciałem tu wchodzić, no.
Get back here, dog!
Nie gońcie. Już jest to, że się te znaczniki pobugowały i teraz są cały czas podświetlone wszystkie, nie?
سيندمون على اليوم الذي تحدثون فيه عندما
Huh. That is a lot of books.
Oh, oh, do, do not think I am a librarian. I am a writer. Many of these are my own works. Though I do collect, it is true. This city hides other rare and ancient tomes. If you should find one, bring it here. I'll make it worth your time. Ha! Very good! It is certain no other in the city has seen this. If you find any more, I am here. Do you have something for me?
Not as yet.
Oh, perhaps next time we will both find more than idle words and disturbance.
No dobra, czyli tutaj księgi trzeba przynosić. Dobrze. Coś tu jest do zebrania? Nie. Okej. Cały czas się coś odblokowuje, nie? Porwany uczony, dobra. No nadal w tamtą stronę idziemy. Myśmy tu już synchronizowali ten punkt widokowy, tak. Dobra, no to idziemy teraz w takim razie tutaj ratować tego typa. Wyjdźmy sobie oknem.
سنحتاج إلى تعقب الحركة والقياس في وقت واحد عن طريق الساعات المائية.
I lećmy w tamtą stronę.
السعادة في التعامل مع
To sobie zrobimy na spokojnie. To trzeba po prostu chodzić i zbierać te wszystkie książki, które tutaj się pojawiają. Dobra, tak, będę musiał znowu przez płot przeskoczyć. Znowu się narazimy na wykrycie.
Okej. Jakieś jedzonko tu w okolicy, coś, żeby sobie H P podnieść? Nie ma. Dobra, idziemy z buta, nie będziemy brali wierzchowca, bo jeszcze coś przeoczymy po drodze. Aczkolwiek za dużo rzeczy tu tutaj nie ma do przeoczenia, bo tutaj chyba nic nie ma w ogóle. Dobra, uratuj uczonego nam się już odpaliło, więc jesteśmy blisko. Okej, no chyba tutaj. Teraz sobie odpalimy naszego przyjaciela latającego.
This is the place.
O, nie zabijaj.
Survey the area, Enkidu.
Mamy go uratować i nikogo nie ubijać, tak? Może być ciekawie, żeby to zrobić.
I have found my mark.
Myślę, że to nie jest wykonalne.
They are not expecting trouble. I could likely slip in without any bloodshed.
To nie jest wykonalne, żeby to zrobić bez ubicia kogokolwiek, moim zdaniem. Żeby bez ubicia kogokolwiek, plus jeszcze do tego...
Guide me, Enkidu.
No nie ma takiej opcji. Plus jeszcze, żeby zebrać te dwie skrzynie. Trzy. Pytanie, czy jak go wciągnę.
That bloodshed was needless.
Kurwa, trzech się zmieściło? Poważnie?
Hey, what's that?
Pojemne siano. Jeszcze ja tu siedzę, nie? Jak mam ich, kurde, nie wykończyć, jak trzeba ich wykończyć, żeby cokolwiek porobić. Jak on sobie wyobrażał, że ja tu nikogo nie ściągnę.
Hold on. Now you pay!
No nie pierdol. Za daleko. Za daleko.
Next time.
No, idź tu.
No fear. If trouble comes our way, we'll be ready.
Chodź tu, byczku.
What's that thing?
To był gwizd twojej śmierci.
What the? Wait just a...
Wykonaj. Coś tam trzeba podjeść, żeby mieć full H P. Dobra, i tu gdzieś jeszcze była skrzynia chyba, nie? Na środku jedna, druga.
I am here to get you out.
Alhamdulillah. There is only one small problem. I have suffered some injuries, and I am not sure I can walk.
No spoko, to cię będę niósł.
Nie mam wyjścia. Zlecenie to zlecenie, nie? Dobra, tam jeszcze coś jest do zebrania. Jeszcze na razie zbieram wszystko. W razie czego jakbym... Dobra, tu jest wszystko już zebrane w takim razie. Dawaj, mordo.
Why did the bandits kidnap you?
They uncovered an ancient legend concerning a great treasure in this region. And given that I am an historian of some renown, they assumed I might be of use in locating said treasure.
No była opcja, żeby to zrobić chyba nawet po cichu, bez nikogo, bez zabijania nikogo, ale strasznie dużo bym musiał się tutaj skradać. Dobra, daleko cię mam jeszcze nieść? Hmm. Symulant jebany.
You are safe here. Now, about this treasure.
Treasure? Ha! There is none. At least not of the golden variety. Of course, I could not tell the bandits that. Otherwise, they would have slit my throat and moved on.
So, if not gold?
It is the water that flows beneath our feet. In a barren land, that water is more precious than many armfuls of gold.
I see. Alhamdulillah.
No dobra, zlecenie ukończone, obszar zrobiony. Informator. Gdzie to mamy? Tutaj nam się coś odkryło. Nie za bardzo. Gdzie ten quest jest z informatorem? Tutaj. Już tu byłem. Ale pójdę z buta w sumie. Nie widzę. Dwa punkty umiejętności. Panie, biorę. No i git. Zobaczymy, co tam będziemy dalej robili. No ale bardzo mnie to cieszy, że mamy w końcu ten punkcik umiejętności. Szton uczonych, komponenty. Dobra, lecimy dalej. Weźmy sobie wierzchowca. Węże dalej są w grze, z tego co tu zauważyłem.
Nie mam łuku, co jest ciekawe. W tych czasach już łuki były na porządku dziennym w sumie, nie? Ciekawe, dlaczego nie mamy ich dodanych. A właściwie mamy dodane, tylko że pewnie nie mamy możliwości z ich skorzystania z nich na razie. Trzeba będzie też tego typa tam odwiedzić, który nam opierdzielił lokację na różne tam rzeczy. Trzeba będzie znowu u niego podejść, żeby podkrywał no znowu kolejne rzeczy.
This is the place.
Tylko nie zabijaj to.
Be better.
No dobra. Ja już tu byłem.
What do you see?
Było boczne wejście z tego co pamiętam z tamtej strony, nie? To już jest zebrane, bo tu mi się to wzięło i zbugowało oczywiście.
يسرني لقاء الشاب المدعو.
No nie mogą odwrócić nam uwagę, ale ja sobie wejdę od boku. Tak jak kiedyś to zrobiłem. Bo tu jest przejście. O kurwa. Ty, no to teraz to mnie zaskoczyliście. Nie ma już ukrytego wejścia.
What see you, my friend?
Ej, no nie spodziewałem się, że tak to zrobili teraz. No dobra, no to... Ej, ale w sumie ja tu się nie mogłem dostać wtedy do środka, to może teraz jest opcja, że ja się dostanę tam do środka tego budynku. Dobra, no to raczej już... Tak czy inaczej trzeba będzie to zrobić.
That bloodshed was needless. Uh, not now.
Tak czy inaczej trzeba będzie to zrobić. Tylko jak ja mam teraz tu wejść jeszcze mi powiedzcie. Po tamtym drzewie chyba tylko mamy opcję, nie? Morduję skurwysynów, a babka jeszcze mnie konfidenci, no hit.
Trzeba po drzewie, no. Nie mam innego wyjścia.
You there! Wait, what?
Siema. Jeszcze kawałek. No dobra, no tu wtedy mogłem też wejść, ale tam do tej skrzynki nadal nie mogłem wejść. Znajdź klucz. A kto ma klucz?
Lend me your eyes.
Lepsze jest to, że podobno miałem mieć widoczne...
Grind you to
Help! Help!
some of this.
To nie jest unik.
Calling back up. Not getting through, fool.
A możesz kurwa unik zrobić, śmietniku? Nie wiem, po chuj kurwa ja mam te uniki.
What? Stop that, you devil! Come, be crushed!
Let's talk, hmm?
Keep it up! Measure your strike.
Mogę kurwa zrobić unik w końcu?
Where can you run to? Your head will look good on a spear. Weakling.
Nie wiem, kurwa, po chuj on ma te uniki. Wypierdalać.
Please leave me out of it! Hey, you! Yes, you! Hey! What?
Niech mi ktoś powie, kto tu ma tego... Tego klucza tam do tego pierdolnika całego.
Hold on! Murder! Murderer here! Help!
I would love to hear you play.
Niech sobie chłop pogra.
That noise demands a closer look. Do not be alarmed. I am a friend of Ali's.
Get me out of this jar! I...
Are you hurt?
Yes. My legs. I cannot walk.
Then I will carry you.
We are up against some very dangerous people. I had no idea.
I am sure Ali will be most interested to hear what you have learned.
The spices in that pot. Yalla al-Qara. It tickled my nose. Achoo. Achoo. Achoo.
Na zdrowie.
Thank you. You can go. I will be okay now.
No i dobra, kolejne dwa punkty umiejętności, ale kontynuować będziemy już w kolejnym odcinku. Na teraz to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek, wbijaj do linku w opisie i miłego popołudnia. Cześć!